I w wielkim skrócie, jak to działa? No musimy po prostu za pomocą USB-C podłączyć nasz smartfon do monitora. Niektóre monitory mają takie USB-C od razu wbudowane, więc wystarczy kabelek, ale nawet jeżeli macie ekran z samym HDMI, no to możecie użyć takiego oto huba, przejściówki. W każdym razie jest rozwiązanie, żeby to zrobić na praktycznie dowolnym ekranie. Ale co tutaj można robić? I Wam powiem, że oczywiście nie możecie grać w jakieś najlepsze tytuły natywnie, bo korzystając z GeForce Now oczywiście możecie. Nie powiem Wam, że odpalicie wszystkie aplikacje profesjonalne, wszystkie aplikacje do zaawansowanego montażu wideo albo do obróbki zdjęć. No tak to nie wygląda. Ale jeżeli chodzi o podstawowe zastosowania, czyli coś, czego potrzebuje 90-95% użytkowników, to mamy tutaj praktycznie wszystko. I nawet widać, że tutaj ten Google stara się wprowadzać elementy interfejsu, które znamy już z Windowsa przede wszystkim, bo mamy normalnie przyciski zamykania, maksymalizacji, jak też minimalizacji, więc to zdecydowanie na plus. Powiem Wam, że to wygląda bardzo podobnie do Chrome OS, bardzo miło się z tego korzysta. No i fajne też jest, że to nie jest po prostu kalka z Windowsa, ale wprowadzono tu też autorskie rozwiązania, bo kiedy klikniemy na ten oto przycisk w doku raz, no to odpalają nam się aplikacje, ale kiedy przytrzymamy tutaj, no to odpala się Circle to Search, czyli coś, co znamy przede wszystkim ze smartfonów z Androidem oraz innych urządzeń z Androidem i możemy na przykład za pomocą myszki zaznaczać, co chcemy wyszukać. Bardzo, ale to bardzo użyteczne. Więc jeżeli macie smartfon Pixel, jesteście w tej mniejszości, no to możecie już te funkcje wypróbować, a cała reszta będzie musiała poczekać. Ile dokładnie? Nie wiadomo, ale po tym jak ta funkcja się rozwija, to widać, że jesteśmy bliżej niż dalej oficjalnego wprowadzenia, bo jeszcze rok temu to tutaj nie działało praktycznie nic. A teraz po kilku aktualizacjach działa to po prostu lodzio miodzio.